Cześć! Dzisiaj zwiedzamy sobie, przyjechaliśmy zobaczyć zamek Bąkowiec. Bąki muszą zobaczyć zamek Bąkowiec. A parking jest przy samym zamku.
Chcesz głodny?
Kornelka bierzemy z sobą.
To dzisiaj pójdziemy, nie?
W foteliku nie będziemy nic tak brać.
No co, przecież głodny nie.
Chodź Julek, idziemy, Julek.
Nie wiesz co. Co, Kornelku? Przykryjemy ci do szpica. Proszę.
Tak wygląda zamek.
Patrz na góry.
Idziemy wokoło zobaczyć zamku. Nie wiem, czy to jest właśnie dołem przejście jeszcze, czy można zrobić takie kółko, obkrążyć. O, widzisz, Julku, tutaj są skały, zobacz. No. O, tu jakie skały. Wow.
Dzieło. Nie, nie ma dzieła.
Nie ma?
Ja nie wiedziała.
Tu są też, o. Dasz radę sam?
Grzyby.
Grzyby, no, grzybek tam był. No.
Nie grzyby.
Chodź, może dam ci rączkę, chcesz?
Nie.
Ech, myślałam, że tu będzie można wejść, a tu się... Też myślałam, że można wejść do środka. No i tak, że nie ma wejścia do środka, można zrobić sobie kółko wokoło zamku. No i tyle. No, trudno. Zamek tak zamknięty. O, i już jesteśmy. Z powrotem. Z powrotem.
Glany. Glana.
Co, Julku?
Boisko? No.
Także to tak tylko, żeby zobaczyć. Nie można wejść do środka. Tylko kółko zobaczyć. Kółko zobaczyć, tak? Kółko.
Dlaczego teraz nie? No bo nie wiem, może dzieci śpią jeszcze. Pojechały gdzieś do jaskini.
Jeszcze za wcześnie jest. Poniedziałek. O, tak to wygląda. I tak zamek wygląda dokładnie.